Kto rządzi w kraju? W kraju rządzi lider partyjny, który układa listy wyborcze w ramach równania D"Hondta i kasuje subwencje państwowe. Ustala tak zwane miejsca chodliwe, na które wpisuje odpowiednie nazwiska. Równanie D"Hondta składa się z licznika i mianownika i z dwóch niewiadomych. Był taki czas, kiedy w wyborach samorządowych serwer miał problemy z przeliczeniem głosów, ponieważ oprogramowanie okazało się w PKW wadliwe i liczono głosy na piechotę. PKW liczyło głosy około 2 tygodni i po przeliczeniu głosów do sejmików wojewódzkich w ramach równania D"Hondta wyszło, że w Gdańsku PSL zdobył około 20% głosów. Niech żyją chłopi z Gdańska.